Audio Jungle.
Siema. Przy okazji tam budowy mojego domku, który tu macie, zrecenzujemy trochę takie urządzonko kupione, już chyba wszyscy widzą gdzie. Otóż jest to przecinarka do drewna NiteoTools, jak widać, tysiąc dwieście watów, watów chyba poprawnie się mówi. Z laserem, oczywiście baterie są w zestawie. Laser, nie wiem czy będzie widać, chyba widać, może nie działa laser, wszystko się jest w, w osi, tak jakby tutaj tego cięcia. Wszystko tu jest napisane. Średnica tarczy sto osiemdziesiąt pięć milimetrów, otwór dwadzieścia i chyba gdzieś tu były obroty, ale już nie widzę. Chyba cztery tysiące obrotów. Coś w tym stylu. Regulacja oczywiście. E, tutaj tym pokrętłem sobie odkręcamy i sobie regulujemy głębokość cięcia, czy tam, e, robienia jakiegoś rowka, czy coś w tym stylu. E, maksymalnie chyba jest sześćdziesiąt pięć milimetrów przecinania tutaj. E, tu mamy wiadomo pokrętełko od, e, kąta. To ta kreseczka i ten otwór odpowiada za cięcie, e, po prostu jak jest tniemy prostopadle i bez żadnego pochylenia. A na te, w tym otworek ustawiamy, jak ustawiamy kąt czterdzieści pięć stopni, to wtedy, yy, tak jakby linia cięcia to jest ten rowek przy czterdziestu pięciu stopniach. Tu jeszcze wchodzi oczywiście do, do obcinania tego, do sztorcowania, czy jak to się tam nazywa. Odpowiednią sobie tutaj odległość ustawiamy i tak tniemy. Chyba działa. Nie ma tu co prawda soft startu, ale nie ma tu jakiejś przeszkody. Nie jest to jakimś problemem. Jest, jak widać, yy, silnik jest szczotkowy, tu, z, tu są takie tak jakby szczotkotrzymacze i tak dalej. Tutaj jest blokada do wymiany tarczy. W zestawie jest jeszcze klucz, wiadomo, tam instrukcja, nic więcej w tym zestawie nie ma. Już tam chwilkę nią popracowałem, to przy tym domku wszystko nią przecinam, idzie jak burza i naprawdę fajnie tnie. Plus jeszcze tą przecinarką ciąłem te belki wzdłuż, bo to na przykład razem z tym to była jedna szeroka deska taka i sobie robiłem takie baliki, przeciąłem takie długie deski wzdłuż. Także spoko, szło jak, szła jak burza. Nie było z tym żadnego problemu.
Także nawet mógłbym polecić. No dobra, weźmiemy się teraz. Nie wiem, czy wam to pokażę, czy nie, czy mi się to uda. Jak to tnie. Dobra, muszę przestać, bo, bo niestety muszę przytrzymać sobie ręką. Okej. Tak tutaj nie wiem, czy będzie dobrze widać. Powierzchnia cięcia jest naprawdę dobra, nie przypala. O ile oczywiście nie skrzywimy piły albo nie ściśniemy, to nie przypala. Ładnie przecina. Wszystko zależy też od tego, jak szybko wprowadzamy piłę w materiał. Ale za te pieniądze, nie wiem, czy jeszcze właśnie dodawałem. Ona teraz jakoś tam była w promocji niedawno w Biedronce. Kosztowała sto pięćdziesiąt złotych. Kurczę, to tysiąc czterysta watów. Einhella w Leroy było za tysiąc, za dwie stówy, to w promocji dwie stówy, bez laseru, bez niczego. Tamta miała tylko tyle, że miała soft start. Nie startowała od razu pełną mocą, tylko tam powoli się rozpędzała. To też czasami może być wkurzające, to powolne rozpędzanie, bo zależy właśnie jak to jest ustawione, jak szybko się ta piła rozpędza. Czasami jest to denerwujące, jak tak za wolno nam się rozpędza piła i co chwilę trzeba czekać. Do takich właśnie przecinań pierdłowatych, także na szybko, na szybko, na szybko, to myślę, że ten soft start właściwie nie jest taki konieczny. Chociaż może dłużej pożyje, ale jeżeli ktoś by używał tego tak jak ja, czyli sporadycznie, to czy jest to takie ważne? Nie wiem, ocencie sami. Dobra, ja mogę to polecić, przynajmniej na razie. Długo tego nie używam, dodam. Przynajmniej na razie mogę to polecić. No, to taka krótka recenzyjka takiej piłki, którą niedawno nabyłem właśnie w związku z tą budową tego domku. Dobra, to na razie.